Mu, tak, krówki tam, krówki tu. Witam was w kolejnym odcinku tutaj Wichu 1993. W ogóle jak ja to zrobiłem, że zacząłem inaczej, ale dobra, już niech będzie. <clears throat> Tak więc, siema wszystkim. Tu jest nasze laboratorium, nasz mikroskop oraz teraz pobawimy się dalej genami, ponieważ jeszcze nie wszystko pokazałem, a też bym chciał parę rzeczy jeszcze zrobić. Więc, o ile dobrze wiadomo, jump to był horse. A dobra, nieważne. Więc mamy tutaj tak samo te skin sale. Ja może to dorobię do końca, ale te generatory współdziałają z... Znaczy, możemy podłączyć wiatraczki, podłączyć to przez Minecraft Joule te maszyny i to by oczywiście działało. Nie ma tutaj problemu żadnego, ani trochę, ani trochę. Te krowy mnie wkurzają troszeczkę. I teraz tak, ja bym szybko, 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 może wiecie co, nadal będę węglem zasilał to, ponieważ na razie mi się nie spieszy, żeby tu jakoś było coś zautomatyzowanego czy coś w tym stylu, bo tutaj tak nie ma sensu automatyzować, bo i tak genami się nie będę bawił cały czas, no nie? To jest taka zabawa jednorazowa, że tak powiem. A, i teraz nawet teraz będą się zwiększać charcoale, mimo że teraz odpaliłem serwer, ponieważ teraz jest Chicken Chunks Loader, coś takiego. Ten loader już jest chyba... Czekaj, gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tam jest. No jest w ogóle Chicken Chunks i trochę inaczej się zachowują chunki właśnie. I jeszcze nie odpaliłem minimapy, bo nie mogę znaleźć hotkeya. Szkoda. No nic. Więc dajcie mi chwilę. Więc to, co bym chciał teraz pokazać wam i zrobić jednocześnie, no to nie wiem, co tu jest za krew dokładnie, ale wpakuję ją w siebie, bo potrzebuję pustą tą fiolkę. Nie wiem, co sobie zrobiłem, ale okej. I teraz będę potrzebował... Wow. Będę potrzebował krowy. Mamy krówkę tutaj. Super. Jak jest jakaś zdrowa krówka? Nie ma zdrowej, ale możemy je później wyleczyć. No nic. Więc klikam na krówkę i mamy taki zielony płyn, bo to są kurde jakieś krowy z Czarnobyla, nie wiadomo co to jest. I teraz po prostu będę postępował z tą krową tak samo jak postępowałem z sobą. Tylko że jeżeli chodzi o gen, jaki dodam, to będzie woolly. I jak pewnie już sami wiecie, co to da. Tu. Jak sami już pewnie wiecie, co da woolly. No zgadujcie, a ja będę robił.
Woolly nam po prostu pozwoli. O mygy. Really? Dobra, wiecie co? Ja muszę tutaj trochę tego wszystkiego ogarnąć, bo ja nie wiem za bardzo co, gdzie, jak i kiedy. Więc muszę trochę tych genów zdobyć. Okej, zrobiłem już wystarczającą ilość basic genów, więc teraz po prostu sobie tutaj. O Jezu, znowu nie ma węgla. Charcoal. A tego węgla naprawdę to zużywa kolosalnej ilości. Jeżeli byście chcieli to zautomatyzować, to musicie mieć inny zapas energii albo zautomatyzowane wkładanie węgla, bo jeszcze przy okazji trzeba mieć dużo tego węgla, bo inaczej jest lipa. W ogóle ja bym musiał sprawdzić, co to jest. Name. Open Peripheral Addons. No ten mod się trochę zmienił, tam doszło na parę rzeczy fajnych i mniej fajnych, które oczywiście poruszę później, ale najpierw się zajmiemy właśnie tym. Więc jeszcze jeden. Jeszcze jeden. I teraz mamy completed. Jeszcze bym chciał tylko wam pokazać, bo ja zainstalowałem modyfikację, znaczy jest możliwość przy instalacji Resontra Rise na wybranie Portal Guna. Total. Więc ja zainstalowałem tutaj Portal Guna, tak samo jest tutaj Gravity Gun. I myślę, jeżeli bym instalował Portal Guna, to muszę mieć to. Odpada. Jeżeli bym zainstalował Gravity Gun, przyda się, naprawdę. Do tego, co chcę zrobić, przyda się. Więc myślę, że oczywiście. O, super, starczyło mi. Już myślałem, że nie będzie. Więc to jest Gravity Gun. Pięknie. Wow, ale lag był. Już się przestraszyłem. Na pewno każdy wie, z jakiej to gry jest. Nie będę mówił. Ale gen już mam gotowy? Tak, completed jest. Dobra. Więc ten combiner to jest Woolly? Tak, to jest Woolly. I to jest Centrifuged. Dajemy tutaj. I teraz, za chwilę, zobaczycie coś. Czekajcie. Vein off normal, slow, fast, vein, ok. I teraz zobaczycie coś. Jeszcze chwilę. Jeszcze przy okazji, jak to się nazywało? Shears. Rainbow, Minecraft, Rainbow. Dobra, niech będą rainbowowe shearsy.
Dobra, mamy tutaj Siri Jean. Nie wiem, czy mogę to wstrzyknąć do siebie, nawet nie będę próbował, bo nie chcę. Nie chcę czasami popsuć wszystkiego. Chyba nie da się wstrzyknąć zielonego, bo to by oznaczało śmierć. Ale teraz mamy tutaj krowę. Ja potrzebuję wybrać sobie ochotnika. Jakąś zdrową krówkę, która... O, ta jest dosyć zdrowa. Weźmiemy ją sobie portal gunem. Znaczy, wróć! Gravity gunem do jakiegoś miejsca, które jest przeznaczone dla tej krówki. Chodź tu. Ok. Mamy tą krówkę na przykład w domku, tylko nie tu, bo tam spadnie, tu też spadnie, tu też spadnie. Boże, z tą krówką jak z dzieckiem. O. Mamy sobie, no na przykład w laboratorium jest sobie, o, tutaj zagrodę sobie zrobimy małą. Nie to, nie to, nie to, nie to, nie to. Stój tu, krówko, grzecznie, grzecznie. Grzecznie, tak jak to robisz teraz. Mamy block of iron. Więc jest sobie krówka. Chyba nie przeskoczy. Dobra, może. Zapomniałem, jak się nazywa ten płot. <laughs> Tak, zapomniałem. O Boże. Naprawdę. Ale ja nie zapomniałem, jak się robiło płot, więc aż tak ze mną źle nie jest. Stick. Krówko, chodź tu. Krówko! Chodź tu. Krówko! Krówko? Krówko, chodź tu! Ja pierdzielę, co za krowa. Chodź tu, krowa. Chodź tu, chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, pięknie, chodź, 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 chodź. Chodź tu, krowa. Chodź tu, krowa, chodź, chodź, chodź. Tu, dobra. Siedź tu. Dobra, jest sobie coś takiego. Tu teoretycznie też przejdzie.
Jest sobie coś takiego, to już nie przejdzie. I teraz wstrzykujemy sobie tej krówce właśnie to. Ok, gotowe chyba. No to zostało mi, jak fajnie. Będę mógł więcej zwierząt gnębić. No i teraz krówka ma efekt ten no see, no see, no see. Nie wiem, jak to wymawiacie. I teraz... Fuck. Zapomniałem, że przecież z tego skurujemy całkowicie krowę. To muszą być shearsy wanilowe. Oh, iron. Iron, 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 iron. Cicho krowo, no. Ty tu nawet trawy nie masz, żeby kurde odrosnąć. To kupię krowa. Mam nadzieję, że ten gen tam zostaje. Bierzemy drugą krowę. Chodź tu krowa. No właśnie tu, właśnie, właśnie, właśnie. <clears throat> Właśnie, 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 dobrze. Idziesz tutaj. Kurde, eksperymenty nad zwierzętami. Ale co tam? Sprawdźmy, czy tu jest... Tu jest to. Jest, dobra. Więc wstrzykujemy sobie to krówce. O, już nie mam tego. Ciekawe. Wstrzykujemy to krówce i teraz nie mogę czasami tego spieprzyć. Więc wkładamy żelazo, zdobywamy shearsy. Chodź tu. I teraz teoretycznie możemy... Tada! Nieskończona liczba wool. Jak miło. Dosłownie nieskończona. Możemy sobie tak trzymać przycisk i będzie <laughs> lecieć z tej krowy po prostu wełna. To jest takie fajne, <laughs> że no naprawdę ciekawe. <coughs> Wow. I teraz jeżeli będę potrzebował wełny, no to krówka nam tą wełnę zapewni. Ja podniosę wszystko. O Jezu, niestety nie podniosę niczego. To. A, podniosę wszystko? Tak, podniosę wszystko. No więc krówko, zostajesz tu.
Więc myślę, że to paru osobom się na pewno przyda. Jeżeli chcecie szybko, no mieć coś takiego, no to proszę bardzo. A ja oczywiście nie muszę żarcia nosić, bo mam trawę. Jak zwykle. Więc chyba na tym poprzestamy, jeżeli chodzi o modyfikację nad genami, bo są takie geny jak na przykład wysoki skok, szybkość ruchu, czy też nawet latanie, ale myślę, że nie za bardzo to potrzebuję przy technologii, jaką mi daje po prostu Power Armor, więc to jest po prostu zbędne. Jeszcze zostało mi dużo do sprawdzania. I oczywiście teksturki jak były zbugowane, tak są nadal zbugowane. Naprawdę mnie to męczy. Straszliwie. Bo na przykład nie wszystkie są zbugowane. Ale Control Circuit Basic Planting. Czekaj, może się popsuły? Znaczy naprawiły? Modular. I tu powinno być. Nie widzę tego. O jest, solenoid. Dobra. Są nadal zbugowane. No nic. Ale ta wieża fajnie wygląda, naprawdę. <laughs> Taka duża, takie fajna, taka, tak jak ta wieża w tym. No. No. Nieważne. Boże, o czym ja pomyślałem. <laughs> Teraz myślę, że ja bym się pobawił trochę w magika, ale też bym zmienił trochę miejscówkę, jeżeli chodzi o to pomieszczenie do magii i w ogóle. I bym zbudował, skoro mamy nieograniczone po prostu ilości wełny, no to myślę, że by było fajnie zrobić gdzieś jakąś fajną chałupkę. <clears throat> Na przykład tutaj w tym miejscu, bo tu i tak nie wykorzystam tego do niczego innego miejsca. No może wykorzystam, ale nie wiem do czego jak na razie, więc ja bym po prostu chętnie tu zbudował jakąś małą, przytulną chałupkę z wełny. Nigdy nie budowałem, szczerze wam powiem. Oczywiście nie będę budował jej na odcinku. Dobra, więc ja już to zrobiłem, zbudowałem, więc teraz tylko przeniosę te dwie rzeczy. Znowu mi się to zresetowało? Nie, to dobrze. Doszło coś nowego? Nie wydaje mi się. No nic, weźmy to. I ja po prostu to przeniosę do tamtej chałupki. Tamto miejsce też było dobre, ale myślę, że Tu też będzie fajnie. O, jedno to, drugie to, Oculus. Może by było ładniej, gdyby Oculus był na czymś. W tym wypadku użyjemy do tego wełny. O, pięknie. Pochodnie, nie mam pochodni, super. Potrzebuję tylko scytyk i charcoal. Har. A, pięknie. Dobra, myślę, że tyle starczy. I bym się zajął bossami. Będziemy musieli pozabijać troszeczkę bossów. Właśnie z Ars Magiki. Bo już tego nie robiłem dawno. Znaczy teoretycznie tylko raz to robiłem. Zabiłem jednego Water Elementala i bym go zabił jeszcze raz, tylko że tym razem bym zrobił jakąś automatyczną zabijarkę <clears throat> do tego. I niestety nie skończę na pewno w tym odcinku tego robić, ale mniej więcej już będę wiedział. To gdzieś tu miałem książkę taką specjalną do tego. Gdzie to jest? Nie. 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 Gdzie jest ta książka? Kurde. Może ona jest tu? Ale... Tu też jej nie ma. O, chyba ją straciłem. Nawet nie wiem kiedy. To też by się tam nadawało. Do tamtego miejsca. A tu na pewno nie. Tutaj. Też nie. Tam też nie. Tu. Nie. I to też nie. No kurde. Dobra, może z tym tomem będzie trochę problem, bo niestety nie mam. No, chociaż zrobienie książki nie jest trudne, ale chyba to odłożę na następny odcinek, wtedy w całym jednym odcinku po prostu się zajmiemy tym.
A teraz jeszcze przez ten czas, co mi zostało, dokończę budowę tego. Więc mamy tutaj Creosote Oil, mamy tutaj wyciąganie liquida w ten sposób i w ten sposób. To wygląda dziwnie, ale to i to działa, więc czemu by nie. Ja będę potrzebował tutaj zrobić dziurę, bo chcę to połączyć z systemem niekoniecznie, jeżeli chodzi o ME, ponieważ ja nie chcę, żeby to czasami było, no niech będzie ten limit już do Creosote Oila, bo nie będę potrzebował tak wielkiej ilości tego. <clears throat> I myślę, jakby to zrobić. Mamy tutaj carpenter, do którego Creosote Oil będzie leciał i to tu zostaje. Na pewno musi być tutaj energia. Na przykład z jakiegoś czegoś. O fuck. Energia, energia. Najpierw może chciałem reaktor robić, kurde. Ten reaktor działa? Nie działa. Fuel Activity. Więc ja tu mam chyba... I tak będę musiał kopać dziurę. Ale tu gdzieś mam windmill. O, jest windmill, dobra. Więc ja podłączę po prostu windmill 1 pod 1 carpenter, czy co to tam było. I to będzie tu z tyłu. Tutaj jest podłączenie tego. I myślę, że to może być tutaj. Teraz Universal Ultimate jest tu całkowicie zbędny. Całkowicie. Mam tutaj chyba jeszcze słabsze kable. Universal Advanced może być. Ja po prostu ten silnik wywalę. I damy tutaj raz, dwa. Dobra, wywalmy to. Później to zrobimy inaczej. A teraz zróbmy to. Ok. I to tu będzie działało. Energia będzie lecieć. Power Dobra, energia tu jest. No inventory space. Jest space inventory. A, rozumiem. Dobra. To niech się będzie robi, niech tu się robi. O Boże. Tego już nie potrzebuję, tego też już nie potrzebuję. What the fuck? Co ja zrobiłem przed chwilą? Dziwne. Nie chodzi mi o to, że zaorałem pole, tylko chodziło mi o to, że tam coś wystawało z tej ziemi. Pff, Jezu, ja się przestraszyłem. Ja, no po prostu... Ach! Dobra. Weźmy, kurde, ja nie mam cały czas miejsca tutaj. To jest tutaj zrobione, tam to będzie się ten. Teraz musimy tu wykopać dziurę. Tylko nie za bardzo wiem, jak ona musi być duża. I tych dziur będzie raz, dwa, tył, przód. O Boże, dobra. Tutaj niech będzie dziura. Tak samo tutaj. One będą z dwóch stron. I teraz będziemy musieli jakoś to zobaczyć, gdzie tu kabel idzie. Kabel tu idzie najdalej tutaj. Czyli tu jest domek. Tu pod schodami mogę ten kabel pociągnąć, więc zrobimy tutaj coś takiego. I trochę mam problem z tym, że tutaj niestety tej mapy nie mam aktywnej i nie za bardzo wiem, jak się daleko poruszać, ale zawsze mogę patrzeć na koordynaty na górze. Wow. Więc jeszcze raz zobaczmy tutaj, jak to dokładnie jest. Ja tu zrobię tak gdzieś, nie wiem jak to głęboko, musiałbym sprawdzić. Tu jest teraz 63, a tutaj będzie 65, dobra. Czyli głębokość 65 to by było tam, gdzie stałem, więc 66 można powiedzieć. No to 65 niech będzie tu i tu powinniśmy zacząć kopać.
Off, normal. <clears throat> Slow, fast. Tak, dziurę wykopiemy tutaj. I teraz jeszcze tu. I tu jest to. Jeszcze tam dalej, dobra. Więc jeszcze tu. No, prawie trafiłem. Ok. I będziemy musieli tu jeszcze odgadnąć, gdzie to jest. Po prostu wykopiemy do przodu i po prostu przebijemy się. Więc tu. Do przodu. O, tu jest. Dobra. Świetnie, świetnie. Teraz bym potrzebował dużo więcej miejsca. A miejsca mam tak mało, że... Dobra. Trochę miejsca jest i potrzebujemy ME cable. Mamy tyle. Później się dokraftuje. I ciągniemy kabel. <clears throat> Ciągniemy, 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 ciągniemy i teraz jeszcze tu. Dobra. Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Tu będzie jeden. To teraz pociągniemy stąd. Raz, dwa, trzy. Mi zabraknie kabli niestety. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I jeszcze... Tu mam tylko jeden. Kurde, teraz nie wejdę. Hop. Cable ME. Będę potrzebował dużo więcej tych kabli. Nie jestem pewny, czy mi się skrafci. A, skrafci mi się, dobra. Jeszcze, jeszcze, jeszcze? Nie. Dobra. Czegoś już brakuje. Ale nie szkodzi. I teraz będziemy to ciągnęli tutaj. I to będzie musiało być z dwóch stron. Tu na razie nie robię. Wow. I tam było ile? 63? 65.
Dobra. <clears throat> Tu. Tak samo tu. Wow. Tak samo tu. I tak samo tu. 67, 6, 5. Świetnie. No i będziemy tu potrzebowali oczywiście takich rzeczy jak Basic Import Bus. Tak? Import? Tak. Basic Import Bus. O. Jeszcze kabli zabraknie. I jeszcze będziemy z tej strony wyciągać, czyli będą dziury jeszcze tu, tu i tu też. Tu, tu i tam, i tam. I tyle by było, jeżeli chodzi o ten odcinek, bo już się zbliżamy do 30 minut. <clears throat> Tak więc, jak tutaj to robi? A dobrze. Tak więc komentujcie, subskrybujcie. W następnym odcinku, ja już to dokończę chyba poza odcinkiem, potem wam tylko pokażę, jak to wygląda. I w następnym odcinku po prostu pobijemy trochę bossów z Ars Magiki. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Pa, pa!